Witam serdecznie wszystkich. Nazywam się Renata Engel, jestem jasnowidzem i prowadzę też warsztaty integracji z podświadomością, czyli naszym wewnętrznym dzieckiem i z wyższym ja. Oto moja grupa ostatnia. Wszyscy się dobrze bawiliśmy.
Wow.
Mam nadzieję. W związku z tym zapraszam na kolejne 7-8 września, a potem prawdopodobnie każdy pierwszy weekend kolejnego miesiąca. Nie wiem, kiedy wypada w październiku. <laughs> Dziękuję wszystkim.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
Po królewsku.
Przestań, bo nie będzie widać moich oczu, tak mnie rozśmieszasz.
Dobrze, daj spokój, żeby się
Nie.